Witam Państwa, świeci, świeci. Witam Państwa na moim kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zbadamy taki otóż opuszczony domek. Wszedłem przez otwarte okno. I z tego co widzę, stan na razie jest bardzo zachwycający, że tak powiem. Mam nadzieję, że to będzie kolejna jakaś perełka, którą mogę Wam przedstawić. Oprowadzić Was po tym domu mogę. Zobaczcie, jaka figurka tutaj. Fajna, jakiś zegar ciekawy. No powiem Wam, że domek się zapowiada bardzo ciekawie. Patrzcie, ile tutaj leków jest. Takie lustereczko fajne tutaj jest. Żel nawet został. No pierwsze pomieszczenie jakoś bardzo zachwycające, słuchajcie, nie jest. O, ale tam to już się zaczyna robić. Tam są drzwi otwarte. Te niestety są zamknięte. Ale za to tam dalej mamy drzwi otwarte. Pamiątka z pierwszej komunii świętej. Jakiś zegar fajny. Domek znalazłem gdzieś na totalnej wsi. Gdzieś na Podkarpaciu, słuchajcie. I powiem wam, że jestem wręcz zachwycony, że takie domy, dobre domy, słuchajcie, się tutaj znajduje. Patrzcie, jaki kredens, zobaczcie. Ile tu wyposażenia w ogóle jest. Ja mam, słuchajcie, 15 lat, a znajduję takie spoty. Patrzcie, tutaj są jeszcze jakieś kluczyki, jakieś rzeczy. No tutaj jest akurat bardzo dużo tego wszystkiego, tych różnych pyszności. Patrzcie, wchodzimy tu teraz do przedpokoju. Patrzcie, jak to wygląda, muszę być trochę cicho, bo tam jakby obok jakiś pan rąbie, słuchajcie, drewno, więc muszę być bardzo cicho. Zobaczymy, tam te dalej drzwi zamknięte są niestety również. Ale co ciekawe, jest również licznik. Czyli może być i również prąd. Słuchajcie. Zaraz się o tym jednak przekonamy, czy ten takowy prąd jest. O kurczę. Powiem wam, że to chyba jest jedna z bardziej wyjątkowych eksploracji dzisiejszego dnia. Dobra, zostawię to już otwarte. Nie chcę sobie dłoni pokaleczyć, a rękawiczek dzisiaj nie wziąłem. Wow, patrzcie, ile tutaj rzeczy. No, dawno nie widziałem takiego bardzo, może tak, że tak się wyrażę, skomplikowanego wejścia. Ponieważ tutaj, kurczę, no to jest to taka totalna plątanina tych pomieszczeń w tym domu jednak. Tam drzwi zamknięte, tu drzwi otwarte, no słuchajcie, jednak plątanina, zerknijcie, wrzucę was tam, zobaczycie, tam jakieś listy są w ogóle. Wrzuciłem was tam. Szafeczki. O, ile rzeczy. Kurczę, zapałki. Dużo, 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 dużo rzeczy, zobaczcie. Po prostu, kurczę, pełne wyposażenie. Po prostu pełne wyposażenie. Zobaczcie, tam mamy garnki. Po prostu pełne, full wyposażenie, no. Zobaczcie, jakie to jest po prostu rewelacyjnie to wszystko. Dobra, tu mamy jedne drzwi otwarte, w drugich jest klucz.
Ale są zamknięte niestety. Nie będziemy się z nimi szarpać. Ło, ile tam wyposażenia jest. Nie chce mi się szarpać z tymi drzwiami, bo jak wszyscy wiemy, urbex to nie wandalizm. Nie wchodzimy na siłę, nic nie otwieramy, nic nie niszczymy. Tylko zwiedzamy to, co zostało nam pisane. Wow. Zwróćcie w ogóle uwagę na te piękne te figurki takie. I tutaj Matka Boska. O kurcze. O Jezu, jeszcze tak zapachniało tą osobą, można powiedzieć. Patrzcie, jakie lusterko. Ale jakie ubrania w ogóle, kurcze. No powiem wam, że jestem zaskoczony pozytywnie. Że takie, można powiedzieć, łatwe wejście, a tyle wyposażenia tam w środku zostało. Patrzcie, kieliszki. Jezus, jak to wygląda ciekawie. Jo, a co to jest? Jakaś rosyjska ta butelka. Tu mamy takie coś. Wow. Ała. To zamknięte. Tu telefon. Ciuchy. Znowu ciuchy. No, więc tak to by wyglądało, słuchajcie. Ciekawe domostwo, ciekawe. Kolejne na mojej drodze. Ciekawe. Jeszcze, słuchajcie, bym przeszedł do toalety, pozwolicie. Zerknąć na łazienkę, co tam ciekawego. Oczywiście w łazience zachowało się również pełne wyposażenie. Wody nie ma. Prąd jedynie się ostał. Patrzcie. Tutaj jest wejście na strych. O kurczę, ile tu rzeczy. Zobaczcie, ile tu rzeczy. Bardzo dużo wyposażenia. No cóż, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.